W C++ możesz inicjować wartości zmiennych na różne sposoby. Pokażę Ci to na przykładzie zmiennych typu int. Możesz nic nie przypisywać do utworzonej zmiennej. Wtedy dostaje ona przypadkową wartość z pamięci. Unikaj tego rodzaju sytuacji. Możesz zastosować assignment initialization, czyli nadawanie wartości początkowej za pomocą operatora przypisania. W tym przypadku zmienna b będzie mieć wartość 10. Jeżeli do zmiennej c przypiszemy wartość 10.4, w zmiennej c będzie wartość 10, ponieważ część ułamkowa zostanie obcięta. Możemy również używać functional initialization, czyli inicjowanie z wykorzystaniem nawiasów okrągłych. W takiej sytuacji zmienna d dostanie wartość 20, a w przypadku zmiennej e nastąpi obcięcie części ułamkowej i będzie pod nią wartość 20. Wreszcie mamy brace initialization, czyli inicjowanie z wykorzystaniem nawiasów klamrowych. W tym przypadku zmienna f dostanie wartość 12, a przypisanie 12.4 do zmiennej g zakończy się błędem kompilacji. Uruchom kod i zobacz wyświetlone wartości zmiennych.